Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców czerwca, czyli na kosmetyczne podsumowanie, chciałabym powiedzieć minionego miesiąca, ale nie do końca tak jest. Nagrywam ten odcinek 29 w sobotę, dzisiaj chcę go zmontować, chcę go od razu wrzucić, także jutro mamy ostatni dzień czerwca, pojutrze już mamy lipiec. Chciałam ten film nagrać troszkę wcześniej, dlatego że na pierwszy tydzień lipca mam już zaplanowane filmy, no i nie chciałam tych ulubieńców bardzo mocno przesuwać. Zaczniemy sobie od pielęgnacji i tutaj mam trzy hity. Pierwszy z nich to jest moje odkrycie z drogerii. Jest to naprawdę świetny kosmetyk pielęgnacyjny, kosmetyk do demakijażu. A mowa tutaj o nowości marki AA. Jest to dokładnie olejkowa emulsja do demakijażu 3 w 1. Ma być to produkt, który usuwa makijaż, oczyszcza, nawilża i wygładza, nie narusza bariery hydrolipidowej. Jest to moim zdaniem świetna emulsja w bardzo dobrej cenie. Można ją na promocji kupić za około 20 zł. Mamy tutaj 150 ml. Mogłabym spokojnie porównać ją do innych droższych emulsji, działa na skórze identycznie, ma bardzo przyjemną, lekką, otulającą konsystencję, bez problemu rozpuszcza makijaż, bez problemu się ze skóry zmywa i dodatkowo jest bardzo wydajna. Jak widzicie, złożyłam całe opakowanie, trafia do denka, na pewno kupię sobie kolejną sztukę, bo bardzo lubiłam po ten kosmetyk sięgać, byłam z niego bardzo zadowolona. Mamy tutaj napisane zero pozostałości, podrażnień, zapachu i alkoholu i ja się w 100% z tym zgadzam. Emulsja bardzo dobrze wszystko rozpuszczała, a przy tym była łagodna, delikatna, nie tworzyła na oczach żadnej mgły, nie było podrażnień, także naprawdę świetny drogeryjny kosmetyk. Drugi kosmetyk to coś, co widziałam na Instagramie. Dziewczyna porównywała ten produkt do maseczki do ust marki Laneige i to mnie bardzo zaciekawiło, także stwierdziłam, że kupię i przetestuję i okazało się, że jest świetna. Jest to Bielenda, mam tutaj wersję watermelon, ale są też inne wersje zapachowe. Balsam do ust plus maska na noc 2 w 1. Jak dla mnie jest to naprawdę odkrycie, świetna maseczka, kosztuje ona na promocji kilkanaście złotych, mamy tutaj 10 gramów, także całkiem fajna pojemność. Jest ona otulająca, ale jest też nawilżająca i lekko natłuszczająca, bo ma taką delikatnie olejkową formułę. Porównując ten kosmetyk do maseczki Laneige, to moim zdaniem tutaj mamy całkiem inną formułę, bo jest to rozpuszczone masło, taki lekko olejkowy rozpuszczony balsam. Maska Laneige jest zbita, rozpuszcza się dopiero jak nałożymy ją na usta. Moim zdaniem Bielenda jest też bardziej nawilżająca, bardziej odżywcza. Pomimo tego, że lubię maseczki z Laneige i wielokrotnie do nich wracałam, kupowałam kolejne opakowania, to ten kosmetyk jest dla mnie lepszy. Także jeżeli szukacie fajnej maski na noc, fajnego balsamu, który Wam te usta odżywi, nawilży, da też lekki efekt natłuszczenia, ale nie będzie bardzo tłusty i nie będzie się rozpuszczał na ustach, to naprawdę Wam ten kosmetyk polecam. Dodatkowo mamy tutaj przepiękny zapach. Jeśli chodzi o ten konkretny watermelon, to jak dla mnie Jest to połączenie arbuza i maliny. To nie jest taki typowy arbuz. Widziałam, że jest też zapach melonowy i chyba mango. Melona na pewno przetestuję, bo bardzo lubię, ale ten zapach również mi się mega podoba i nie jest to zapach sztuczny. Tutaj mamy taką słodką, owocową nutę, także naprawdę świetny kosmetyk za grosze. Ostatni ulubieniec pielęgnacyjny to kosmetyk do włosów. To coś, czego używam regularnie już od ponad 2 miesięcy, także spokojnie mogłam Wam polecić ten produkt w ulubieńcach maja, ale jakoś tak o nim zapomniałam. Jak zbierałam ulubieńców czerwca, to sobie przypomniałam, dzisiaj również go użyłam i jest to naprawdę świetny kosmetyk. Mowa tutaj o złuszczająco-nawilżającym peelingu do skalpu, do skóry głowy od Veoli Botanica. Mamy tutaj 3,2% kompleksu kwasów AHA, BHA, mamy sok z aloesu 1%, dodatkowo inulinę, betainę, ekstrakty z szałwi, alantoinę, cynk oraz pantenol. Jest to kosmetyk złuszczający, pomagający oczyścić skórę głowy, ale przy tym jest bardzo łagodny, łagodzący, także naprawdę świetny tego typu produkt. Przy używaniu tego peelingu zauważyłam bardzo dużą różnicę. Ogólnie używam tego typu peelingów już od około 2 lat i naprawdę widzę, że moja skóra głowy jest w dużo lepszym stanie. Kiedy nie używałam tego typu produktów, to moja skóra głowy była przesuszona, troszeczkę mi się ta skóra łuszczyła. W tym momencie nie mam już takiego problemu, używam tego peelingu raz w tygodniu i moja skóra jest bardzo dobrze oczyszczona, ale przy tym nie mam żadnych podrażnień, zaczerwienień. Pomimo tego, że mamy tutaj kwasy, to jest to kosmetyk bardzo łagodny. Jest to również kosmetyk bardzo wydajny. Mamy tutaj super aplikator, bo wystarczy, że przekręcimy sobie skówkę, możemy sobie fajnie ten peeling nałożyć, delikatnie go wmasować, zostawiamy na 10-15 minut, zmywamy i on naprawdę super działa. Także ja od siebie gorąco Wam ten peeling polecam, używałam różnych, działały lepiej, działały gorzej. Ten jest zdecydowanie moim ulubieńcem. Przejdziemy teraz do kategorii makijaż i tutaj zacznę oczywiście od mojej ulubionej paletki ostatniego czasu, a jest to paleta Natasha Denona Golden. Zdaję sobie sprawę z tego, że ta paleta nie każdemu się może podobać, nie każdy się z nią polubi, bo jest to kolorystyka niby bardzo uniwersalna, ale jednak dosyć ciepła i idąca w złote tony. Nie wszyscy lubią złoto, nie wszyscy lubią ciepłe orzechowe brązy i ja to w 100% rozumiem. Ja na przykład nie przepadam za chłodną tonacją, no bo po prostu nie czuję się w takich kolorach dobrze. Sięgam najczęściej właśnie po tego typu odcienie. Dla mnie osobiście ta paletka jest genialna, trafia w 100% w moje gusta i bardzo lubię po nią sięgać. Moim zdaniem jest samowystarczalna, można zrobić makijaż na co dzień, makijaż delikatny, można też stworzyć coś mocniejszego. Można tą paletą wykonać przepiękne matowe makijaże. Ostatnio jestem zakochana w matach z tej palety, bardzo często sięgam, ale błyski również są genialne.
Mamy tutaj różne wykończenia, coś bardziej takiego drobinkowego, iskrzącego. Mamy też coś bardziej metalicznego z większą ilością koloru. Także ja od siebie gorąco Wam tą paletkę polecam. Kolejny ulubieniec to kosmetyk, który zobaczyłam na YouTubie i kupiłam go z polecenia, a jest to Catrice korektor Cover Plus Care Sensitive Concealer. Ja mam kolorek 002N. Naprawdę rewelacyjny korektor. Łączy on wszystko, czego ja potrzebuję w troszkę mocniejszych makijażach, bo z jednej strony ma bardzo lekką formułę, którą uwielbiam. Ja na co dzień używam tylko lekkich, takich bardzo delikatnych korektorów, a po drugie ma mocniejsze krycie. Na co dzień sięgam po korektory, które mają lekkie krycie i to mi w zupełności wystarczy, ale jeżeli robię mocniejszy makijaż, troszkę mocniejsze oko i używam mocniej kryjącego podkładu, to korektor o lekkim kryciu delikatnie się odznacza. Także wtedy wjeżdża ten korektor i naprawdę rewelacyjnie to wygląda. Korektor jest bardzo komfortowy, nie przesusza okolicy pod oczami, nie wchodzi w załamania, nie podkreśla zmarszczek, wręcz powiedziałabym, że wygładza tą okolicę, a przy tym jest naprawdę trwały. Także jeżeli chcecie przetestować jakiś fajny korektor, który będzie lekki, ale będzie miał mocniejsze krycie, to zdecydowanie polecam Wam Catrice. Jest to Cover Plus Care Sensitive Concealer. Idziemy sobie teraz do błyskotek i tutaj mam Wam do polecenia aż trzech ulubieńców. Pierwszy z nich to AA Wings of Color, seria Healthy Wear. Jest to Glow Mixer 3 w 1, rozświetlacz baza tint. On mi się sprawdza genialnie w formie kremowego rozświetlacza, wygląda naprawdę przepięknie. Dzisiaj mam na skórze inny rozświetlacz, który zaraz Wam pokażę, ale jeśli chodzi o ten, również go bardzo lubię. Jest to kosmetyk niesamowicie leciutki, nawet jeżeli nałożymy więcej i troszeczkę wzmocnimy ten glow, to on nie podkreśla faktury skóry. Nie ma po prostu dużo koloru, dużo podbicia kolorystycznego, więc daje samą mokrą taflę. Jest to kosmetyk 3 w 1, także można go używać również jako miksera do podkładów albo jako bazy rozświetlającej. Ja jeszcze go w ten sposób nie testowałam, także nie mogę się na ten temat wypowiedzieć, ale jako rozświetlacz sprawdza się rewelacyjnie, jest też bardzo trwały, utrzymuje się cały dzień, także serdecznie Wam go polecam, naprawdę świetny drogeryjny kosmetyk. Przejdziemy sobie teraz do produktu, który mam dzisiaj na policzkach i jestem od niego uzależniona, używam go cały czas od momentu testu. Co prawda nie testuję go bardzo długo, bo nagrywałam odcinek mniej więcej półtora tygodnia temu, ale jestem w nim zakochana. Jest to nowy wypiekany rozświetlacz od marki Essence, seria brzoskwinkowa, która ostatnio pojawiła się w sprzedaży. Niestety ten rozświetlacz jest bardzo ciężko dostępny. Ja go kupiłam na Notino, ale jak robiłam linki, to widziałam, że jest wyprzedany. Mam nadzieję, że jeszcze wróci, że jeżeli ktoś jest zainteresowany, to będzie mógł go kupić, bo jest naprawdę obłędny. Jak przetestowałam ten rozświetlacz, to tak naprawdę od razu wiedziałam, że będzie to mój hit. Po pierwsze dlatego, że ma bardzo unikatowy kolor i jest to faktycznie produkt o podbiciu brzoskwiniowym, a takich rozświetlaczy w swojej kolekcji nie mam.
A po drugie jest bardzo lekki. Daje przepiękny glow. Jak nałożymy tego rozświetlacza mniej, to ten blask jest dosyć subtelny. Ten kosmetyk bardzo ładnie wtapia się w makijaż, nie odcina się, ale można go nałożyć więcej i ten glow troszeczkę zbudować. Nie jest to kosmetyk, który tworzy ciężkość na skórze, który podkreśla fakturę, wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że nawet trochę tą skórę wygładza. Dodatkowym plusem jest jak dla mnie zapach, bo ten kosmetyk pachnie jak brzoskwinie, jak brzoskwiniowa Nestea. Wiem, że nie wszyscy zwracają na to uwagę, ja osobiście zwracam. Dla mnie jest to taki dodatkowy mały atut. Można tego produktu używać w formie rozświetlacza, ale można też podbijać róż i z takiego klasycznego matowego różu tworzyć kosmetyk rozświetlający. Także gorąco polecam, jest to zdecydowanie moje odkrycie, jest to drogeryjna perełka, rozświetlacz, jakich na rynku brakuje, także jeżeli gdzieś go upolujecie, uda Wam się go kupić, to zdecydowanie warto. Ostatnia błyskotka, a tym samym ostatni ulubieniec czerwca, którego chcę Wam polecić, od którego jestem wręcz uzależniona, to marka Lovely i rozświetlacz topper Palm Springs Glam. Jest to naprawdę obłędny błysk, wygląda na oku przepięknie. Jest to zdecydowanie mój klimat, bo nie mamy tutaj zbyt dużo bazy, zbyt dużo podbicia, tylko mamy przepiękny efekt iskierek. Jest to formuła niesamowicie leciutka, niby producent pisze, że ona ma być bouncy, ale powiem Wam, że ja tego za bardzo nie widzę. Nie jest to kosmetyk półpudrowy, półkremowy, nie jest miękki, tylko raczej jest to po prostu taki sprasowany produkt, który ma bardzo dużo drobinek. Iskrzy na powiece przepięknie, jest to naprawdę obłędny efekt. Jak widzicie, ten kolor jest bardziej srebrny, zimny, bo mamy tutaj srebrne, wręcz srebrno-białe drobinki, ale na oku mi się to podoba. Najbardziej podoba mi się połączenie tego produktu z cieplejszymi matami, wtedy mi się to ładnie wyrównuje i wychodzi mi przepiękny szampański błysk. Także naprawdę polecam, jak dla mnie jest to niedoceniona perełka z drogerii. Jest to toper typowo drobinkowy i z takimi produktami czasem jest problem, bo bardzo mocno się osypują i nie łapią się powieki, ale przez to, że mamy tutaj bazę powiedzmy o formule a la Bouncy, no to ten toper przepięknie się przykleja. Nic się nie osypuje, kosmetyk nie zbiera się w załamaniach, siedzi na powiece cały dzień, nie używam klejów pod pigmenty, pod brokaty, a i tak bez problemu ten kosmetyk nakładam, wszystko się ładnie przykleja, przyczepia i nic się w ciągu dnia nie dzieje. Także serdecznie polecam, jak dla mnie jest to genialna perełka drogeryjna, która daje przepiękny efekt iskierek. Jeśli chodzi o ulubieńców czerwca, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy znacie moich ulubieńców, czy znacie kosmetyki, które Wam dzisiaj pokazałam, a jeżeli tak, to napiszcie, jak one się u Was sprawdziły i koniecznie dajcie znać, jacy byli Wasi ulubieńcy czerwca. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!